Siema. Dzisiaj nauczymy się, jak zrobić porządnie kupę w lesie. Po ludzku. A nie, że tak, nie, że jakiegoś liścia w rękę i tam będziemy się podcierać, tylko jak najlepiej, żeby to było, żebyśmy czuli się, jakbyśmy srali w domu. No i udajemy się teraz do samochodu. Będziemy jechać do Tesco. Jesteśmy w Tesco. I teraz idziemy bardzo ważną misję. Trzeba kupić papier toaletowy, bo człowiek się liściem nie podetrze. Mamy papier marki Springforce. Jak najwyraźniej trzeba mieć wytrzymałą dupę, żeby go używać. Ja chyba mam. Zobaczymy. A teraz jedziemy do miejsca akcji. Motherfucker. Motherfucker. Fucker. Jesteśmy na miejscu. Zapraszam. Tak. Będziemy tutaj czynić nasze dzieło. O. Trzeba to wyrzucić, żeby nie było, że fejka nagrywamy.
Dobra.
I teraz żarówki, tak?
No tak.
Dobra. To ten.
Nagrywamy. Start, akcja.
No i trzeba tylko się upewnić, jak już jesteśmy w domu, w naszym kibelku, żeby żarówka działała, żebyśmy na ślepo nie celowali. O, ja tu mam żarówkę bardzo dobrej jakości. W ogóle nie parzy. 900 ml Fahrenheita. No i mam pokazać? No i generalnie teraz jak możemy i teraz możemy zrobić kupę. Nie chce mi się srać. No nie chce mi się srać, nic nie leci. No leć! Nie leci. No nie leci. Nie zesram się. No co? No nie chce mi się srać. No i będę tak siedział, medytował?
Dobra, kończymy nagrywanie.
No ale się nie wysrałem jeszcze. No to co, mamy okłamać naszych widzów, że nie srałem? I to ma być... I co? Mamy hajs z YouTube'a robić na kłamstwie? Ja nie będę takich rzeczy. Weź w ogóle. I do widzenia i ja nie będę srał. Nie chce mi się srać, nie będę kłamał, że srałem.
Akcja.
Już? Fuck you. No i tak właśnie robimy kupkę w lesie. Po ludzku, a nie jak jakiś troglodyta. I możemy wrócić, wracamy wtedy do lasu i możemy kontynuować to, co robiliśmy, czyli nie wiem, kurwa, jakieś grzyby zbierać, czy wiewiórki ganiać po drzewach. Nie wiem, sami se wymyślicie. Dawaj, idziemy do domu.